Cześć, tutaj Mikołaj i dzisiaj będzie odcinek piąty, czyli odcinek będę pokazywać no wam moje różne hotele i różne w ogóle moje budynki na tym świecie. Zaraz się odwrócę i naprawdę będziecie zaskoczeni, widzowie. Piszcie lajki i subskrypcję i my już z tym lecimy. Dobra, idziemy tutaj. I to są moje wszystkie budynki, czy wy to widzicie? Mega dużo. No dobra, dobra. Tutaj no, na początku wam pokażę aquapark, potem znaczy, ja wszystkie tak będę omijał, tak dookoła będę wam pokazywać, bo nie będę do nich wchodzić. Jedynie może do tej góry wejdę i do tego tam, ale wiecie co, bo i do pojazdów, dlatego że no, bo tutaj w środku to mi by zajęło ponad godzinę, <laughs> więc dobra. Nie, dobra. No to są moje wszystkie budynki i hotele. Dobra. To jest aquapark. Taki duży aquapark przeszklony. Tutaj możecie zobaczyć, tutaj są przebieralnie. Tutaj to się na dół wchodzi do tych przebieralni. Tutaj właśnie no taki duży aquapark, a tam jeszcze jest wejście. Chcę wam pokazać jeszcze tutaj, że tam jest tutaj coś takiego. I tam jest wjazd. I tam chcę, żebyście zobaczyli. O, to jest takie, wpływa się do takiej jaskini jakby fajnej. Dobra. Zmienię sobie na dzień. Dobra. Tutaj jest hotel wakacyjny, taki wakacyjny hotel, który ma przestrzeń, naprawdę przestrzeń ma. I tutaj tak. Dobra, to jest hotel czterogwiazdkowy, fajny. Ten hotel czterogwiazdkowy jest taki, bo tutaj ma nawet ogródek na dachu. Tutaj salę, to taka jakby pomieszczenie, żeby widzieć gwiazdy, jak jest ciemno. To nawet naprawdę fajnie. Powiedzmy, a nie pokażę. O, północ, patrzcie jak o chwila. Ale tutaj gwiazdy fajnie widać, dobra. Dobra. Czas, dzień i mam. Dobra. Tutaj też taki wjazd do jacuzzi jest tutaj, o, fajnie. Dobra, dalej. Tutaj jest hotel dwugwiazdkowy. Hotel dwugwiazdkowy. On jest taki, no taki, no. A tutaj ma basen właśnie, taki fajny. O, tutaj.
No, a to fajnie. Dalej, tutaj jest hotel jednogwiazdkowy, który ma jedną gwiazdkę. Taki pomarańczowy, który patrzcie, ile ma przestrzeni. Ale dobra, tutaj pokoje wyglądają mniej więcej tak, więc spore. Pokoje nawet spore są. No hotel na jednogwiazdkowy by się nadawał. Dobra, teraz wam pokażę, jak ja zbudowałem i w ogóle to wszystko ja zbudowałem. To jest hotel pięciogwiazdkowy, o taki. Tutaj ma taki basen. I tutaj się wchodzi. Chwila, cegłę zniszczyłem. Czekajcie, naprawię tego. O, to cegłę tutaj włożę. Będę się starał nic tutaj tak nie robić. Wpiszcie w komentarzu miasto dużych budynków, to wam przyślę fajne rzeczy. Opłaca się. Dobra, dalej. Tutaj, no tutaj jest taki teleskop zrobiłem, ale fajny jest, dlatego że tutaj się patrzy przez tą dziurkę. Tutaj jest taka dziurka i tutaj podłącza i przez to się patrzy. Taki słaby. No, może nie za dobrej jakości, ale dobra. Tutaj jest restauracja taka, dobra. Dalej, tutaj jest dom wysoki. Tu jest wysoki dom. Wysoki, nowoczesny, wysoki dom. A tu jest nowoczesny, wakacyjny dom. Ej, dobra, chwila. Pogodę zmienię na bezchmurnie. No i to tak. A tutaj jest taki dodatkowy dom. No tak wygląda też fajnie. Dobra. Tutaj wejdziemy do samochodziku. Dobra, samochód. Skrzynia. Mięso? Po co baranina? Nie wiem, ale dobra. Chyba coś, dobra. Tutaj takie jakieś, no taki jakby pomieszczenie do schowania, żeby sobie poczytać, coś tam posprawdzać, wziąć coś, upiec. Jakby pomieszczenie. Oho, a tutaj jest moja szklarnia. A ja w ogóle nie robiłem tego z mączki kostnej, to mi samo urosło, bez mączki kostnej. Dobra, teraz wam pokażę jeszcze, chwila. To jest skocznia, żeby w dobre okienko wejść. Tutaj jest okienko do lawy, do wody, a tu tutaj jest budynek przegrania. Tu, jak ktoś ma totem nieśmiertelności i kilof, no to może przez to przejść. Jak ktoś normalnie może przez to przejść, a to Jak ktoś ma odporność na lawę, czyli wszystko da się przeżyć, ale no dobra. Tutaj jest taki, nie wiem, co to w ogóle jest, ale dobra. Tutaj jest biblioteka, która ma za dużo książek i jest nieprzemyślana. Ech, dobra, dobra. Nie no, po prostu tam nic nie ma innego, tylko te książki. Biblioteczki. Dobra, tutaj, a tutaj jest, no tak jakby drzewa. <laughs> Nie wiem, drzewa. Ale tak naprawdę to ja tego nie sadziłem. Ja to ręcznie budowałem, te drzewa. A tutaj jest o przetrwanie. Skok o przetrwanie. A, nie doskoczyłem. A tutaj totem nieśmiertelności, żeby przeżyć, jak ktoś wejdzie do ostatniego okienka. <laughs> Dobra. Teraz tylko... Dobra. Pokażę wam... O, mój park narodowy. A to jest... Dobra. Tutaj jest mapa parku, schronisko leśne, park tropikalny. Dobra. Tutaj schronisko leśne, wyjście, szklarnia pand. Dobra, tutaj jest właśnie to schronisko. Nie schronisko, schronienie. Co ja tu napisałem? Chwila. Nie wiem, nie pomyślałem. Nic. Dom tropikalny. Tropikalny. Ale dobra. Nie pomyślałem, ale no, jakie schronisko, nie wiem, co ja tam napisałem, ale to jest taki dom tropikalny, żeby, no, tutaj można pójść sobie na balkon, taki jakby stary dom. Tutaj się idzie na górę, na strych. Strych wygląda tak, jest tutaj, są takie rzeczy, dobra. A tutaj oczywiście przejście do biblioteki, w której jest dużo rzeczy oprócz książek. No, do środka wchodziłem specjalnie, ale dobra. Tutaj park tropikalny, szklarnia pandy. Tutaj ten park tropikalny. Tutaj w ogóle rezerwat pandy, a tutaj las tropikalny. Las tropikalny. Ja tego też ręcznie budowałem, ja tego nie sadziłem. Dobra, teraz kolejeczka górska. Potem oddam to, naprawdę oddam.
Ach, to krótka ta kolejeczka. Nie wiem, ile by kosztował jeden przejazd. Chyba z 5 złotówkę, chociaż na... Nie no, dobra. Tu jest dom. Mój dom. O, to jest mój dom. No, tak wygląda. Jest trójpiętrowy. Tutaj różne rzeczy. Takie fajne, no. Naprawdę. Polecam w takim domu mieszkać. Może kolory nie są takie mega fajne, ale nie no. To wygląda fajnie. Dalej. Tutaj jest no, sklep z ubraniami. Sklep z ubraniami góra. Sklep z ubraniami to jest malutka budka. Tylko ona jest w tej górze. Tak jakby. No w tej górze jest. Ja tą górę budowałem mega dużo. Tutaj trawnik. O, oho. A tutaj ubrania. Rodzaje ubrań. No, tak jakby to... Dobra. Tu jest nowoczesny dom. Apartament. Nowoczesny apartament. On naprawdę fajnie wygląda. Nawet tutaj można, tutaj pójść. Znaczy, no tutaj można i takie pomieszczenie, czyli zbior... <laughs> Ja często buduję takie pomieszczenie, co tam woda do jeziora leci takiego malutkiego. Nie wiem, wymyśliłem sobie takie pomieszczenie. I to tyle na dzisiejszy dzień. To pa, widzimy się w następnym odcinku. Wpiszcie subskrypcję i like. Pa, widzimy się w następnym odcinku.